Całym swym sercem raduję się w Panu. Drogi księże biskupie Stefanie, wraz ze swoimi biskupami pomocniczymi cieszę się z obecności biskupa Edwarda, syna tej ziemi, i księdza biskupa Krzysztofa. Drodzy kapłani, już wcześniej wyróżnieni i pozdrowieni, którzy przybyliście z całej naszej ojczyzny. Drogie siostry zakonne, cisi pracownicy krzyża na czele z ojcem generałem Januszem, drodzy przedstawiciele władz, drogie siostry zakonne, bliscy mojemu sercu, chorzy i cierpiący, lekarze, pielęgniarze, pielęgniarki, wszyscy tutaj zebrani, którzy na co dzień służymy ludziom chorym i cierpiącym. Tydzień temu rozpoczęliśmy miesiąc czerwiec poświęcony Najświętszemu Sercu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Każdego dnia modlimy się litanią do Serca Bożego, zawierzając siebie i bliskich, nasze rodziny i Kościół Chrystusowi, który oddał życie za nas, któremu włócznią na krzyżu zostało przebite Jego serce. To serce jest gorejącym ogniskiem miłości. I wczoraj w całym Kościele przeżywaliśmy właśnie tę uroczystość Najświętszego Serca Pana naszego Jezusa Chrystusa. Modliliśmy się w intencjach kapłanów o świętość naszego kapłańskiego życia i przywoływaliśmy w modlitwie, aby nie zabrakło nigdy szafarzy Bożych tajemnic na naszej ziemi i w całym Kościele. Dziś natomiast, siostry i bracia, wpatrujemy się w inne serce, równie piękne, które dało nam Zbawiciela świata, bo właśnie to serce Maryi wypowiedziało w Nazarecie: niech mi się stanie według Twego słowa. Oto ja jestem służebnicą Pańską. Ewangelia ukazała nam Maryję szukającą z bólem serca zagubionego syna.
Ojcowie Kościoła mówią, że ból jej serca był podobny do tego spod krzyża. To ojciec powierzył jej swego jednorodzonego syna i on się zagubił. Straciła go z horyzontu swych oczu. Dlatego, gdy go odnalazła po 3 dniach, powiedziała, jak słyszeliśmy w Ewangelii: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec mój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Tak, moi drodzy, Chrystus może się również zagubić w naszym życiu, zwłaszcza przez grzech. I trzeba nam z Maryją szukać zagubionego Jezusa w naszych sercach. Maryja, mimo bólu i cierpienia, nigdy nie traciła nadziei na zwycięstwo Boga nad złem, nad cierpieniem, nad śmiercią i potrafiła przyjąć w tym samym uścisku wiary i miłości Syna Bożego, narodzonego w betlejemskiej grocie i zmarłego na krzyżu. Jej niezachwiana ufność w Bożą moc zostaje opromieniona przez zmartwychwstanie Chrystusa, które daje cierpiącym nadzieję i nową pewność bliskości i pocieszenia Pana. I o tym dzisiaj tak pięknie powiedział nam święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian. I tymi słowami żył błogosławiony Luigi Novarese, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakimkolwiek ucisku, tą pociechą, której doznajemy od Boga. Moi drodzy, nie sposób nie przytoczyć dziś pięknych słów Adama Mickiewicza, który kiedyś pisał: miej serce i patrzaj w serce. My dzisiaj wpatrujemy się w serce Jezusa i w serce Maryi. Wszyscy dobrze wiemy, że na te dwa serca możemy zawsze liczyć, zwłaszcza wy, drodzy chorzy i cierpiący, że do tych serc możemy się przytulić i ogrzać. Możemy poczuć miłość Chrystusa i Jego Matki.
Zgromadziliśmy się dzisiaj w roku wiary w Głogowie, mieście historycznym tej ziemi, w mieście niezłomnym i niepokonanym. Ile na tej ziemi było zwycięstw od początku chrześcijaństwa aż do dnia dzisiejszego. I jakże właśnie za te zwycięstwa nie dziękować? I wy to czynicie, bo przecież przez ten tydzień świętujecie to miasto niezwyciężone, które tyle dało w historii Polski, tej ziemi i całej naszej ojczyźnie. I w to wszystko wpisuje się inne dziękczynienie. Podziękowanie Bogu w Trójcy Jedynemu za piękną postać kapłana, apostoła chorych, lekarza dusz, błogosławionego księdza prałata Luigiego Novarese. I za 10 lat istnienia i działania Domu Uzdrowienia Chorych. Moi drodzy, ile w tym czasie zostało otartych ludzkich łez poprzez nas, siostry i bracia, którzy umiemy służyć. Na wzór Chrystusa, który nie przyszedł, aby Mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. Ale trzeba, moi drodzy bracia i siostry, powiedzieć, że my tutaj dzisiaj w Głogowie świętujemy jedność Europy. Kiedyś powiedział kardynał Ratzinger, gdy pracowałem z nim w Wiecznym Mieście, że to prawda, że Europę jednoczy euro. Ale to byłoby za mało. Klamrą Europy są ludzie święci i błogosławieni. Począwszy od Benedykta i poprzez historię, poprzez świętych i błogosławionych całej Europy. I właśnie błogosławiony Luigi Novarese, który urodzi się w dalekich Włoszech, łączy Europę. Bo jego dzieło, jego charyzmat został przeszczepiony tutaj na głogowską ziemię. Jakże się, siostry i bracia, nie cieszyć z tej dzisiejszej uroczystości.
Ojciec Janusz cytował już słowa księdza kardynała Bertone w czasie beatyfikacji naszego błogosławionego. I ja jeszcze chcę wrócić najpierw do słów papieża Benedykta XVI, który z okazji 21. Światowego Dnia Chorego w orędziu do całego świata wymienił przyszłego błogosławionego. Napisał, że sługa Boży Luigi Novarese, bo było to jeszcze przed jego beatyfikacją, o którym wielu zachowuje jeszcze dziś żywą pamięć, w swojej posłudze dostrzegał w sposób szczególny doniosłe znaczenie modlitwy za chorych i cierpiących, a także z nimi, z którymi często udawał się do sanktuariów maryjnych, zwłaszcza do groty w Lourdes. A podczas jego beatyfikacji ksiądz kardynał Bertone dopowiedział: nowy błogosławiony spędził swoją ziemską egzystencję na głoszeniu Ewangelii pocieszenia. Pan posłużył się nim, jego wiernością, jego apostolskim zapałem, aby wielu osobom przybliżyć promień żywego i ożywiającego światła Parakleta, Ducha Świętego. I to się, moi drodzy, dokonuje tutaj na głogowskiej ziemi. Dzięki swemu szczególnemu poświęceniu się chorym i niepełnosprawnym, błogosławiony Luigi Novarese stał się żywym obrazem tego, który jest Ojcem miłosierdzia i Bogiem wszelkiej pociechy. Dziś wpatrzeni w dwa serca, Jezusa i Maryi, mamy, siostry i bracia, w czasie tego spotkania eucharystycznego, które jest dziękczynieniem za dar osoby i beatyfikacji błogosławionego Luigiego, pogłębić naszą miłość do Boga i naszą miłość do drugiego człowieka. Dlatego przypomnijmy sobie słowa Chrystusa. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Siostry i bracia, na tym przykazaniu nasz nowy błogosławiony kształtował swoje serce, Bo miłość decyduje o byciu każdego z nas. Nadaje kształt naszego istnienia, jak trafnie powiedział święty Augustyn, każdy żyje swoją miłością. I dopowiedział albo dobrze, albo źle. My chcemy żyć dobrze, naszą miłością, pochylając się nad drugim człowiekiem. Chciałbym tutaj zacytować słowa świętej Teresy z Lisieux, która napisała: zrozumiałam, że Kościół ma serce i że to serce płonie miłością. Zrozumiałam, że tylko miłość zdolna jest poruszać członki Kościoła. Zrozumiałam, że w miłości zawierają się wszystkie powołania, że miłość jest wszystkim. Tak, moi drodzy, w miłości zawiera się także powołanie chrześcijańskie osób chorych i cierpiących. Ale również w miłości zawiera się powołanie tych, którzy służą chorym. Zwracam się w tym momencie do służby zdrowia w naszej ojczyźnie, przywołując na pamięć słowa błogosławionego Jana Pawła II, który w 1997 roku, odwiedzając szpital jego imienia w Krakowie, wołał do służby zdrowia w swojej i naszej ojczyźnie. Mówił: żywię wielkie uznanie i szacunek dla waszej pracy. Wymaga ona poświęcenia, oddania choremu człowiekowi, a przez to ma tak głęboki ewangeliczny wymiar. Mówił Ojciec Święty, dziękuję dzisiaj za tę wielkoduszną i spełnianą z poświęceniem pracę, za to, że ciężar cierpienia i bólu swych sióstr i braci bierzecie niejako na swoje barki, chcąc im ulżyć i przywrócić upragnione zdrowie. Moje Bóg zapłać, kontynuował Jan Paweł II, wyrażam w szczególny sposób tym wszystkim, którzy stoją odważnie po stronie prawa Bożego, kierującego ludzkim życiem. Raz jeszcze powtarzam to, co napisałem w encyklice Evangelium Vitae. Wasz zawód każe wam strzec ludzkiego życia i służyć mu. Dodał Ojciec Święty, W dzisiejszym kontekście kulturowym i społecznym, w którym nauka i sztuka medyczna zdają się tracić swój wrodzony wymiar etyczny, możecie doznawać często silnej pokusy manipulowania życiem, a czasem wręcz powodowania śmierci. Wobec istnienia takiej pokusy wzrasta niezmiernie wasza odpowiedzialność, która znajduje najgłębszą inspirację i najmocniejsze oparcie właśnie we wrodzonym i niezbywalnym wymiarze etycznym zawodu lekarskiego, o czym świadczy, kończy Jan Paweł II, już starożytna, ale zawsze aktualna przysięga Hipokratesa, według której każdy lekarz jest zobowiązany okazywać najwyższy szacunek życiu ludzkiemu i jego świętości. Gdy dzisiaj toczą się dyskusje na temat godności życia w naszym narodzie, w naszej ojczyźnie, jakże trzeba sobie, siostry i bracia, przypominać te słowa naszego papieża, niestrudzonego obrońcy ludzkiego życia. I dodam jeszcze słowa, które wypowiedział w tym samym szpitalu. Raduję się, że środowisko lekarzy w Polsce w znakomitej większości bierze na siebie tę odpowiedzialność, nie tylko lecząc, podtrzymując życie, ale również zdecydowanie nie podejmując działań, które prowadziłyby do jego zniszczenia. Wypożyczam sobie słów Jana Pawła II i również ja jego słowami dziękuję z całego serca tu z głogowskiej ziemi polskim lekarzom, pielęgniarkom i pielęgniarzom i wszystkim przedstawicielom świata medycznego, którzy prawo Boże nie zabijaj stawiają ponad to, co dopuszcza prawo ludzkie. Dziękuję za to świadectwo, które dajecie zwłaszcza w ostatnich czasach. To było mówione ponad 10 lat temu i to wszystko jest dzisiaj, siostry i bracia, aktualne w naszej ojczyźnie. Trzymajmy się nauki Jana Pawła II w tym wymiarze. Siostry i bracia, Przyszliśmy, aby podziękować za beatyfikację, za 10 lat istnienia Domu Uzdrowienia Chorych. Na początku lat 80. do włoskiej wspólnoty cichych pracowników Krzyża wstąpili pierwsi Polacy, rodzeństwo ze Szczecina, ksiądz Janusz i jego siostra Małgorzata. Niedługo potem nadarzyła się okazja, aby rozpocząć plany z założeniem polskiego ośrodka cichych pracowników Krzyża. Było to 16 października 1986 roku, a więc w rocznicę wyboru na papieża naszego rodaka. Cisi pracownicy Krzyża prowadzą dziś w naszej ojczyźnie nie tylko działalność formacyjną, rekolekcje, dni skupienia, pielgrzymki, konferencje, ale również rehabilitacyjną, wydawniczą, kulturalno-sportową i wiele, wiele innych. Bóg wam zapłać za to. Słowa podziękowania kieruję również na ręce gospodarza tego miejsca, księdza biskupa Stefana, który zaprosił nas na dzisiejsze dziękczynienie. W liście do swoich diecezjan pisał, mając świadomość, że udział w rzymskich uroczystościach nie był możliwy dla wszystkich wiernych, czujemy potrzebę, aby za tę beatyfikację złożyć Bogu dziękczynienie również w Polsce. Pragniemy uczynić to w Głogowie, gdzie znajduje się Dom Uzdrowienie Chorych, prowadzony przez cichych pracowników Krzyża, wspólnotę założoną przez błogosławionego Luigiego Novarese. Księże biskupie Stefanie, dziękujemy Ci za zaproszenie, za to wszystko, co robiłeś i nadal robisz. Co robiłeś i nadal robisz dla ludzi chorych i cierpiących w naszej ojczyźnie jako delegat Episkopatu Polski. Moi kochani, co zabierzemy ze sobą z tego cudownego spotkania z Jezusem i Jego Matką, sercem Jezusa i sercem Maryi? Zabierzmy poczwórną odpowiedzialność na wzór błogosławionego Luigiego Novarese. Odpowiedzialność za siebie samych, Za nasze zbawienie, za świętość naszego życia, za miłość, która rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany w momencie naszego Chrztu Świętego. Ale zabierzmy również drugą odpowiedzialność za bliźnich, zwłaszcza chorych i cierpiących, w imię słów świętego Pawła, jedni drugich brzemiona noście, nie bądźcie sobie w niczym dłużni poza wzajemną miłością. Gdyby to zrozumieli również nasi politycy na różnych szczeblach, jakże zmieniłaby się sytuacja polityczna, gospodarcza, kulturowa w naszej ojczyźnie. Jedni drugich brzemiona noście, nie bądźcie sobie w niczym dłużni poza wzajemną miłością. Jest jeszcze, moi drodzy, trzecia odpowiedzialność, którą zabierzemy dzisiaj z tej pięknej uroczystości. Odpowiedzialność za Kościół, który troszczy się w imię Chrystusa, aby stawać się coraz bardziej domem i szkołą komunii, abyśmy byli, moi drodzy, solą ziemi i światłem dla świata. I wreszcie jest jeszcze trzecia odpowiedzialność, czwarta odpowiedzialność za ojczyznę, naszą matkę. Bądźmy jej wierni, kochajmy ją jak własną matkę na wzór błogosławionego Jana Pawła II, który był dla niej światłem w trudnych czasach. I zmieniajmy oblicze tej ziemi, wpatrzeni w Matkę Najświętszą, w jej niepokalane serce, poszukającą zagubionego Jezusa, prośmy ją, aby zawsze towarzyszyła cierpiącej ludzkości w poszukiwaniu ulgi w bólu i niezłomnej nadziei, aby pomagała wszystkim osobom angażującym się w apostolat miłosierdzia stawać się miłosiernymi Samarytanami dla swych sióstr i braci doświadczonych przez chorobę i cierpienie. Błogosławiony Luigi Novarese, módl się za nami. Błogosławiony Luigi Novarese, błogosławiony Luigi Novarese. Amen.